Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. W ostatnim czasie pojawiało się wiele materiałów z Lightrooma. Przygotowałem dla Was serię darmowych poradników, jak i cały kurs Lightrooma do Z. Natomiast teraz czas na naturalne dopełnienie Lightrooma, czyli Photoshopa. I w najbliższym czasie pojawi się właśnie kilka różnych materiałów, w których będę Was uczył różnych rzeczy w Photoshopie oraz będę pracował również nad całym kursem. Natomiast dzisiaj pokażę Wam kilka narzędzi, z których najczęściej korzystam i które szybko możecie zastosować do swoich zdjęć. Więc jedziemy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Zaczniemy od metody, z której chyba korzystam najczęściej w takich zdjęciach portretowych z małą głębią ostrości, gdzie nie potrzebuję bardzo, bardzo dokładnego retuszu. Jest to szybki sposób na wygładzenie cery, pozbawienie takich delikatnych cieni i sprawienie po prostu, żeby ta skóra była taka delikatniejsza, miększa i fajniej wyglądała na tym zdjęciu. Zobaczcie, o co chodzi. W tym sposobie korzystam sobie tutaj z pędzla i tym pędzlem możemy sobie malować po prostu na wybrany kolor, który tutaj widzimy. Ten na górze kolor jest zawsze aktywny. Możemy go zmieniać za pomocą X z tym drugim, który jest na dole i w ten sposób malujemy na czarno. Ok, jednak usuńmy sobie te dwa zaznaczenia, po prostu klikamy Ctrl Z i teraz powielmy sobie tą warstwę tutaj tła, którą widzimy. Żeby ją powielić, wystarczy przeciągnąć sobie tutaj tą warstwę na tą ikonkę i warstwa się powiela. Możemy również skorzystać z klawiszowego skrótu Ctrl bądź Command J. Następnie przybliżamy sobie tutaj na twarz modelki. OK. I tutaj są takie przejścia tonalne, które chciałbym delikatnie wygładzić. I teraz sobie właśnie przechodzę do pędzla. Tylko jego przepływ sobie zmniejszam na mniej więcej 5%. OK. I teraz im dłużej tym pędzlem maluję w jednym miejscu, tym mocniej nakładam tą korektę. Gdybym miał ustawiony tutaj przepływ na 100, no to bym po prostu malował jednym pociągnięciem i nakładał ten efekt, tutaj ten kolor w 100% na tą fotografię. Także zmniejszmy sobie tutaj przepływ na 5% i w ten sposób, tak jak mówię, im dłużej maluję, tym bardziej nakładam ten wybrany kolor. I teraz za pomocą Alta pobieram sobie próbkę koloru tutaj z tego miejsca i delikatnymi pociągnięciami tutaj po prostu nakładam ten wybrany kolor, który tutaj pobraliśmy z cery tutaj obok. Ważne, żeby pobierać ten kolor z miejsca, które jest w okolicach tego miejsca, które będziemy korygować. W ten sposób zachowamy naturalne po prostu odcienie i tony skóry.
I tak samo możemy tutaj sobie pobrać kolejną próbkę z Altem. Klikamy tutaj, pobraliśmy próbkę i teraz tym pędzlem nakładamy po prostu tutaj to wygładzenie. Pędzel korekcyjny możemy zmniejszać bądź zwiększać za pomocą nawiasów kwadratowych. Także to jest bardzo łatwa korekta. A właśnie, i pamiętajcie, żeby tutaj wybrać sobie miękki pędzel, nie taki twardy, żeby nie było takich przejść tonalnych. Jeżeli bym wybrał ten pędzel, no to zobaczcie, co by się działo. Jeżeli bym sobie nakładał, to bym miał takie twarde linie z boku, a jeżeli sobie wybiorę ten miękki pędzel tutaj, no to wtedy, jak widzicie, ta korekta jest taka naturalna, ma te przejścia tonalne i to wygląda o wiele, wiele lepiej. Także miękkim pędzlem po prostu sobie wygładzam te tutaj elementy cery. Ważne, żeby nie nakładać tej korekty bardzo mocno, bo wtedy uzyskamy taką nienaturalną twarz. Zobaczcie, co by się stało, gdybym to nałożył taki efekt tutaj mocno. No to widzicie, gubię całkowicie tą strukturę twarzy, no i to wygląda po prostu źle. Także na niskim kryciu, jak malujemy i delikatnie to robimy, no to wtedy zachowujemy strukturę skóry, przykrywamy tylko delikatnie, wtedy ta struktura jest taka delikatniejsza, no i to wygląda o wiele, wiele lepiej. I możemy tutaj w ten sposób również sobie delikatnie skorygować cienie. Ważne, żeby podążać po prostu za tym światłem i cieniem, żeby na przykład pobierać próbkę z tego jasnego miejsca i tutaj mniej więcej ją też nakładać. Żeby nie było tak, że na przykład pobieramy sobie stąd próbkę i malujemy tutaj, bo takie rzeczy się dzieją. Także w ten sposób możemy sobie delikatnie wygładzić tutaj cerę, no i osiągniemy fajny efekt. Zobaczcie, przed i po. I w ten sposób delikatnie wygładziliśmy sobie tą cerę i to wygląda dobrze i wygląda naturalnie, ponieważ nie nakładaliśmy mocno tego pędzla. I w ten sposób wygładziliśmy sobie właśnie cerę. Ona wygląda na taką miększą, delikatniejszą. Zlikwidowaliśmy takie odblaski na czole czy na policzkach i to wygląda zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. To jest taka szybka metoda wygładzania delikatnie cery. Jednak jeżeli chcemy dokonać bardziej zaawansowanego retuszu, na przykład przy zdjęciach beauty, no to są inne metody. Jeżeli chcecie taki poradnik, no to dajcie znać. A tymczasem przechodzimy do kolejnego sposobu. Teraz pokażę Wam, jak w łatwy sposób zniwelować taką żółtą cerę, sprawić, żeby ona wyglądała bardziej naturalnie. Są nieraz takie zdjęcia, takie warunki, w których ta cera jest taka podatna na żółte światło. Ja osobiście tego bardzo nie lubię. Ja wolę, jak skóra jest taka bardziej delikatnie pomarańczowa niż po prostu żółta. Zobaczcie, jak to zrobić. Tutaj to zdjęcie idealnie oddaje ten problem. Cera jest mocno żółta, więc możemy ją łatwo skorygować. Wchodzimy sobie tutaj w korekty. Następnie wybieramy kolor selektywny i kolor selektywny polega na tym, że możemy modyfikować różne barwy na zdjęciu. Możemy modyfikować odcienie koloru białego, czarnego, neutralne barwy, tony na tym zdjęciu i tak dalej, i tak dalej. Wchodzimy sobie w kanał żółty i w tym momencie mamy wpływ na żółte barwy na tym zdjęciu. I teraz suwak od żółci przesuwamy w lewo. I patrzcie na cerę, co się dzieje.
Tak wyglądało zdjęcie przed tą korektą, tak wygląda po. Tylko teraz nałożyliśmy tą korektę globalnie na całe zdjęcie, czyli wszędzie, gdzie były kolory żółte, tam one zmieniły swój odcień na właśnie tak, jak tutaj skorygowaliśmy. Jeżeli przesunęlibyśmy ten suwak w prawo, no to by były te kolory jeszcze bardziej żółte. Jeżeli w lewo przesuwamy, no to one się robią takie bardziej naturalne. Ale tutaj mamy maskę, którą możemy po prostu wykluczyć całe otoczenie, a zostawić tylko i wyłącznie cerę, żeby ona właśnie była taka skorygowana. Zatem teraz klikniemy sobie na tej masce tutaj, jeżeli ona jest biała, no to pokrywa całe zdjęcie. Jeżeli klikniemy sobie Ctrl bądź Command I, no to odwrócimy tą maskę i w tym momencie ta korekta w ogóle nie jest nałożona, bo mamy czarną tutaj warstwę. Jednak teraz wchodząc w pędzel korekcyjny możemy sprawić, żeby po prostu to zaznaczenie było tylko i wyłącznie dostępne na twarzy. Zatem klikamy w pędzel korekcyjny, wybieramy tutaj biały kolor. W tym momencie malując na biało, zaznaczamy po prostu to wszystko, na co ma wpływ mieć ta warstwa. Jak widzicie, tutaj na warstwie się pojawia ta korekta. I w ten sposób po prostu zaznaczamy sobie na biało twarz i nakładamy korektę tylko i wyłącznie na twarzy czy na rękach, tam po prostu gdzie są te tony skóry, które chcemy skorygować. I w ten sposób, zobaczcie, skorygowaliśmy te żółte tony skóry na takie bardziej naturalne, po prostu wyglądające o wiele, wiele lepiej. Także jeżeli macie problem właśnie z kolorami cery, że wpadają w taki żółty odcień, który Wam się nie podoba, no to możecie za pomocą tej techniki szybko i łatwo skorygować właśnie te tony skóry. Ja z tej metody korzystam bardzo często, bo niejednokrotnie Lightroom sobie nie do końca radzi właśnie z tym tonem skóry, takim mocno żółtym, a tutaj mogę precyzyjnie dokonać tej korekty i zaznaczyć na przykład tylko i wyłącznie twarz, ręce, po prostu kolor skóry i tam nałożyć tą korektę. Kolejną korektą, którą bardzo często stosuję w Photoshopie, jest dodawanie kontrastu, a jednak takiego kontrastu, który jednocześnie nie nasyca całego zdjęcia, tylko pozostawia te tony takie, jakie są. Bo zobaczcie, jeżeli tutaj sobie klikniemy w korekty, klikniemy tutaj w kontrast i dodamy tego kontrastu, to zdjęcie się tutaj nam nasyciło, ale tego nie chcemy. Chcemy dodać tylko i wyłącznie kontrast i jednocześnie nie nasycać tej fotografii. Usuńmy tą warstwę delete'em, powielmy warstwę tła. Zawsze ogólnie jak wprowadzam jakąś nową korektę, to powielam po prostu warstwę tła i na nią nakładam wybraną korektę, żeby później móc na warstwach zobaczyć te korekty, ewentualnie je usunąć, dodać, zmniejszyć przejrzystość, bo w ten sposób możemy lepiej panować nad tymi korektami. Zatem klikamy sobie tutaj w to tło, przeciągamy sobie do tego miejsca. OK. Powieliła się warstwa tła. Klikamy sobie skrót klawiszowy Shift, Ctrl bądź Command U i desaturujemy to zdjęcie. I tutaj zmieniamy tryb mieszania tej warstwy na łagodne światło. I w ten sposób dodaliśmy kontrastu temu zdjęciu, dosyć mocno tego kontrastu dodaliśmy, ale jednocześnie nie nasyciliśmy tych barw wokoło. Jednak ta korekta jest zdecydowanie za mocna, więc tutaj możemy sobie, będąc na tej warstwie, zmienić jej krycie. Po prostu sobie zjeżdżamy niżej I wybieramy wartość, która nam odpowiada. Dodamy trochę tego kontrastu. Myślę, że taka korekta jest ok. I w ten sposób dodaliśmy kontrastu do tego zdjęcia, jednocześnie nie nasycając barw tutaj wokoło. To bardzo fajny sposób na właśnie dodanie kontrastu do fotografii. W Lightroomie taka opcja nie jest dostępna, bo nie mamy do dyspozycji warstw i takich zaawansowanych po prostu tutaj zmian, więc jeżeli coś nie osiągnę w Lightroomie, no to w ten sposób w Photoshopie zawsze mogę dodać jeszcze kontrastu do tego zdjęcia i osiągnąć bardzo fajny efekt. Przy zdjęciach takich bliskich, portretowych bardzo lubię efekt tilt shift, czyli takiego ostrzenia, gdzie ta głębia ostrości nie rozkłada się równomiernie. Czyli na przykład tutaj mamy część tą dolną rozmytą, a na przykład tylko twarz jest ostra. Ciężko to zrobić w normalnym obiektywie. Można wypiąć obiektyw, bawić się właśnie w ten freelancing, jednak można to również osiągnąć bardzo łatwo w Photoshopie. Wystarczy, że klikniemy sobie tutaj filtr, następnie przejdziemy do galerii rozmyć i wybierzemy sobie tilt shift. I tutaj na zdjęciu pojawiają się takie paski. Jak widzicie, efekt tilt shift został nałożony, tylko że tutaj on w tym momencie wpływa na twarz, tutaj na dół zdjęcia, a tą część pozostawia ostrą. Tego nie chcemy, więc sobie klikamy tutaj po prostu na środku i przesuwamy ten efekt do góry. Ta linia i ta mówi o tym, jak wygląda przejście tonalne. Im bardziej rozciągniemy po prostu tę linię, tym będzie łagodniejsze takie przejście tej ostrości po prostu w kadrze. Także ja sobie tą linię tutaj tam troszeczkę rozciągnę bardziej. O, właśnie w ten sposób. I w ten sposób ten efekt tilt shift jest taki łagodniejszy, ma łagodniejsze przejście po prostu. Nie jest taki twardy, że tutaj jest ostrość, a tutaj już jej nie ma. Tylko po prostu to wszystko ładnie, delikatnie przechodzi. Tak jak teraz myślę, że jest ok. Tutaj sobie zmniejszymy, tak żeby ten efekt właśnie naszedł delikatnie nawet na włosy, na twarz. O tak jak teraz. Tutaj mamy jeszcze takie koło i możemy tutaj sobie zwiększać bądź zmniejszać efekt tego tilt shiftu, jak mocno on ma być zastosowany na naszej fotografii. Ja ustawię sobie mniej więcej to w ten sposób. Oczywiście jak ustawicie, to już jest kwestia preferencji, tego też jakie macie zdjęcie. Ok, myślę, że ta korekta wygląda całkiem nieźle, więc klikamy sobie po prostu Enter. No i zdjęcie się wczytuje, no i ten efekt za chwilkę zostanie nałożony. O właśnie, tak jak teraz. Jak sami widzicie, teraz nałożyliśmy ten efekt. Tak wyglądało zdjęcie przed nałożeniem efektu Tilt Shift, a tak po. Tutaj po prostu to zdjęcie na dole zostało rozmyte, delikatnie też włosy zostały rozmyte i w ten sposób osiągnęliśmy właśnie efekt Tilt Shift na fotografii portretowej bardzo łatwo za pomocą po prostu jednego narzędzia w Photoshopie. Polecam, bardzo fajny efekt, tylko warto nakładać go naprawdę w tych zdjęciach, do których on pasuje. Większość korekt takich tonalnych, kolorystycznych można wprowadzić w Lightroomie i to narzędzie sprawdza się wyśmienicie. Jednak są takie rzeczy, które ciężko zrobić w Lightroomie i można je jeszcze dodatkowo poprawić w Photoshopie. Tak wygląda nasze zdjęcie i chciałem zmienić w nim trochę tą tonację, żeby te kolory nie były takie ciepłe, tylko bardziej takie zielonkawe, filmowe. Więc klikam sobie tutaj w to narzędzie, wybieram kolor selektywny. I kolor selektywny omówiłem w jednym z poprzednich punktów, także mniej więcej wiecie, o co chodzi. Teraz pokażę Wam kolejne jego zastosowanie.
Przejdźmy sobie do tonów neutralnych na tym zdjęciu, czyli w tym momencie będziemy wpływać na takie neutralne tony na tym zdjęciu, takie półtony można powiedzieć. Możemy mieć wpływ na białe, czyli te najjaśniejsze partie na tym zdjęciu, na czarne, te wszystkie tutaj głębokie czernie, jak i te neutralne tony, czyli takie, można powiedzieć, po prostu półtony na fotografii. I teraz możemy sobie za pomocą tych suwaków wprowadzać właśnie jakiś wybrany kolor w te miejsca. Jak widzicie, przesuwam sobie w lewo i w prawo i widzimy, co się dzieje. Korekta nakłada się właśnie w tych takich półtonach i możemy sobie ją dowolnie tutaj nakładać. Po prostu warto eksperymentować, przesuwać suwak w jedną i w drugą stronę i zobaczyć po prostu, jaki efekt zostaje nałożony na naszą fotografię. Bo w ten sposób znajdziemy sobie takie korekty, które nam najbardziej będą po prostu odpowiadać. Ja bym chciał delikatnie oziębić to zdjęcie, właśnie nadać takiego lekko filmowego tonu. O, coś jak teraz. I możemy sobie przechodzić dalej na przykład do tonów czarnych i tutaj taką korektę wprowadzić właśnie w tych czarnych tonach. Szukać takich odcieni, które nam idealnie pasują do tej fotografii. Także ja trochę eksperymentuję, przesuwam w jedną i w drugą stronę, po prostu obserwuję, jaka korekta została zastosowana. Przejdźmy sobie jeszcze do białych tonów. Możemy delikatnie właśnie sprawić, żeby one pasowały do tej fotografii, tak jak teraz. Właśnie, jeżeli sobie jeszcze przejdziemy do tych tonów czarnych i jeżeli chcemy, żeby one były delikatnie bardziej rozjaśnione, tutaj mamy suwak czerni i możemy właśnie przesunąć w lewo i delikatnie sprawić, żeby na zdjęciu się pojawił właśnie taki mat jak teraz, ok. Jeszcze przejdźmy sobie do tonów żółtych, one będą pewnie dotyczyć kolorów skóry i szukamy po prostu jeszcze idealnego odcieniu, żeby ta skóra nie była taka blada. O właśnie, coś jak teraz. I w ten sposób wprowadziliśmy taki, można powiedzieć, szybki color grading za pomocą sekcji właśnie kolor selektywny. Możecie eksperymentować w ten sposób z tonacją waszego zdjęcia, z kolorami. Ja bardzo często takie korekty wprowadzam. Jeżeli efekt jakiś osiągnąłem w Lightroomie, a jeszcze chcę go dopracować właśnie w Photoshopie, to mogę go zrobić za pomocą tego narzędzia. Polecam, bo naprawdę warto. Zobaczcie sobie zdjęcie przed i po obróbce, po zastosowaniu tej korekty właśnie kolor selektywny. Bardzo lubię dodawanie ostrości w Photoshopie, ponieważ mogę sobie nałożyć je w dowolne miejsce, te korekty, i praktycznie mieć dowolny wpływ na to wyostrzenie w wybranych miejscach. Teraz Wam pokażę metodę wyostrzenia, z której najczęściej korzystam. Być może widzieliście ją w poprzednich poradnikach na moim kanale. Jeżeli nie, no to patrzcie, jak ona wygląda. Powielam sobie najpierw warstwę tło. Tutaj przeciągam. Powieliła się nam warstwa tło i teraz stosuję skrót klawiszowy Shift, Ctrl bądź Command U. Zdjęcie się desaturuje. Następnie zmieniam tryb mieszania tej warstwy na światło liniowe i następnie przechodzę sobie filtr, inne, górnoprzepustowy i tutaj reguluję intensywność wyostrzenia. Zwróćcie uwagę, co się dzieje ze zdjęciem. Jeszcze Wam przybliżę.
Im bardziej przesuniemy w prawo, tym to zdjęcie będzie bardziej wyostrzone. Ważne, żeby nie przesadzić z tą korektą, z tym wyostrzeniem, żeby nie osiągnąć jakichś nienaturalnych efektów. Ok, mniej więcej takie wyostrzenie myślę, że będzie ok, tylko zwróćcie uwagę, tu na przykład jest dużo więcej tej ostrości i ona jest aż za intensywna, a twarz jest wyostrzona w taki sposób idealny. Zatem teraz trzeba to poprawić. Klikamy sobie tutaj OK. Następnie klikamy sobie tutaj w maskę, nakładamy maskę po prostu na to zdjęcie i w tym momencie to wyostrzenie dotyczy całego zdjęcia tutaj, które widzimy. Kliknijmy sobie Ctrl bądź Command I, wtedy odwracamy tą warstwę i w tym momencie wszystko jest czarne, czyli w tym momencie to wyostrzenie nie zostało nigdzie nałożone. Wchodzę sobie w pędzel, tutaj wybieram sobie biały kolor, zwiększamy trochę przepływ, mniej więcej na 30% i teraz zamalowujemy po prostu te miejsca na biało, w których chcemy, żeby pojawiło się to wyostrzenie. Czyli na twarz tutaj nakładamy trochę na włosy. Tej kurtki już tutaj nie chcemy wyostrzyć dodatkowo, bo ona jest bardziej ostra po prostu była niż twarz, więc w tym momencie nałożyliśmy to wyostrzenie po prostu tylko i wyłącznie na twarz. Tutaj się pojawiło, widzicie, na masce taki biały kolor. Jeżeli klikniemy sobie tutaj z Altem na tą maskę, no to wyświetli nam się podgląd tej maski. To, co jest na biało, po prostu no to tam nałożyliśmy tą warstwę, a to, co jest czarne, po prostu tam tej warstwy nie ma, tam ona nie jest w ogóle zastosowana. Klikniemy sobie z Altem ponownie na tą maskę, tak jak teraz, i oddalmy sobie delikatnie to zdjęcie i zobaczmy, jak wyostrzyliśmy fotografię. Wyłączamy tą maskę, zwróćcie uwagę na twarz, on tak wygląda przed wyostrzeniem, a tak po. Możemy sobie oczywiście zwiększać ten efekt, stosować jeszcze mocniej ten filtr górnoprzepustowy, bądź powielić tą warstwę. Klikamy sobie po prostu w tą warstwę, przeciągamy tutaj i ona się powiela i w tym momencie to wyostrzenie jest jeszcze bardziej widoczne. Możemy sobie zmniejszyć jego krycie, o tak jak teraz. I w tym momencie dwie warstwy właśnie z wyostrzeniem nałożyliśmy na twarz. Tak wyglądało zdjęcie przed wyostrzeniem, a tak po. No, o wiele ostrzejsze zdjęcie, o wiele lepiej wygląda i bardzo precyzyjnie w wybrane miejsca możemy to wyostrzenie nakładać na naszą fotografię. Polecam właśnie ten sposób, bo sprawdza się idealnie. Kolejną bardzo częstą korektą, którą nakładam, jest usuwanie niedoskonałości i taki drobny retusz cery i skóry. O wiele lepiej robi się to w Photoshopie niż w Lightroomie, ponieważ to narzędzie jest o wiele bardziej precyzyjne, bardziej, można powiedzieć, inteligentne i rozbudowane. Zatem w większości przypadków wolę sobie po prostu przejść do Photoshopa i zrobić ten retusz, pousuwać te niedoskonałości cery, niż zrobić to w Lightroomie. Oczywiście, jeżeli mam do usunięcia, nie wiem, jakieś dwa punkciki na twarzy, no to zdecydowanie szybciej zrobię to w Lightroomie podczas wywoływania tego RAWa, a jeżeli chcę usunąć troszeczkę więcej rzeczy, pobawić się z tym zdjęciem, w taki dokładniejszy troszeczkę retusz tej cery, no to wtedy po prostu przeskakuję zawsze do Photoshopa i dokonuję tej korekty. Zobaczcie, z jakich narzędzi korzystam.
Przybliżmy sobie to zdjęcie. Tutaj mamy do usunięcia jakieś drobne niedoskonałości cery, więc możemy to bardzo łatwo zrobić za pomocą narzędzia tutaj dostępnego w Photoshopie. Mamy kilka opcji do wyboru. Ja korzystam najczęściej z tych dwóch pierwszych, punktowy pędzel korygujący oraz pędzel korygujący. Pokażę Wam zaraz różnicę między nimi. Najpierw wejdźmy sobie w punktowy pędzel korygujący. I za pomocą nawiasu kwadratowego możemy dostosowywać wielkość tego pędzla. I patrzcie, zaznaczam sobie tutaj na przykład tą niedoskonałość i program automatycznie po prostu koryguje, dopasowuje tą korektę do tego miejsca, usuwa tą niedoskonałość i nakłada tam według algorytmu po prostu taką warstwę, żeby to wszystko było naturalnie wyglądało. Zobaczcie. W ten sposób to dokonujemy tej korekty, zaznaczamy sobie po prostu te miejsca i one bardzo szybko, łatwo zostają usunięte. No i to wygląda po prostu w większości przypadków dobrze. Ale niekiedy, zaraz zobaczycie, o co chodzi, na przykład zaznaczmy sobie tutaj, pojawiają się takie przejścia tonalne, które nie wyglądają zbyt dobrze. I wtedy przechodzę sobie do kolejnego narzędzia, to jest pędzel korygujący i wtedy za pomocą Altu pobieram sobie próbkę z jakiegoś miejsca, na przykład stąd, i ta próbka zostaje nałożona po prostu na to miejsce i dostosowana do tego miejsca. Czyli program sam automatycznie nie dobiera nam tego zaznaczenia, tylko my świadomie wybieramy po prostu na przykład sobie to miejsce, z Altem klikamy i z tego miejsca, tak widzicie, tutaj taki plusik się wyświetla obok i z tego miejsca dokładnie zostaje pobrana próbka i nałożona na to miejsce i dopasowana do tej korekty. I to jest jeszcze bardziej precyzyjna korekta i można mieć większą kontrolę po prostu nad tym narzędziem i efekty będą moim zdaniem dużo bardziej naturalne. Więc w większości przypadków, jeżeli mam jakieś drobne punkty do usunięcia, no to korzystam z tej pierwszej opcji, gdzie program automatycznie nam dostosowuje to zaznaczenie, szuka tych punktów, które ma tam dobrać, a w takich bardziej zaawansowanych korektach stosuję po prostu pędzel korygujący i wtedy z Altem pobieram sobie próbkę na przykład z tego miejsca i sobie zaznaczam tutaj ten punkt i za każdym razem, kiedy nakładam tą korektę, kiedy chcę usunąć jakiś punkt, no to pobieram po prostu nową próbkę. Staram się robić to jak najczęściej, bo jakbyśmy cały czas pobierali próbkę z jednego miejsca i nakładali ją na fotografię, no to to wszystko nie wygląda zbyt dobrze, jeżeli wszędzie jest ta sama faktura skóry, cery, te same kolory. Zdjęcie się robi mocno nienaturalne, zatem za każdym razem warto sobie pobierać próbkę i po prostu nakładać ją. Oczywiście tą korektę trzeba robić za każdym razem bardzo dokładnie, precyzyjnie, bo wtedy osiągniemy najlepsze efekty. To jest troszeczkę zabawy z tym, jednak jak chwilkę posiedzicie, to myślę, że dojdziecie do wprawy i osiągniecie naprawdę dobre efekty w obróbce. Także to jest bardzo prosta metoda takiej korekcji. Ja tutaj tego nie zrobiłem, ale warto to zawsze robić na nowej warstwie, powielić sobie po prostu warstwę tło i w ten sposób mamy tą korektę, gdzie usuwamy te niedoskonałości. Zobaczcie sobie, o co chodzi. Na przykład usuniemy sobie kilka tych punktów. OK.
I w ten sposób tą korektę, którą nakładamy, mamy po prostu zawsze na nowej warstwie, możemy ją wyłączyć, włączyć, usunąć, nałożyć jakieś dodatkowe maskowanie. Także zawsze te korekty dokonujcie na po prostu nowej warstwie. Właśnie w ten sposób usuwam takie drobne niedoskonałości cery. Jeżeli chcę zrobić bardziej zaawansowany retusz, taki pod beauty, no to stosuję troszeczkę inne metody, inne techniki. Jeżeli chcecie taki poradnik, no to dajcie znać, chętnie dla Was nagram również taki film. Czas na ostatnie narzędzie, z którego korzystam również często, które nie jest w żaden sposób dostępne w Lightroomie. Zatem przechodzimy sobie do Photoshopa i tutaj zobaczcie, mamy takie zdjęcie i zauważyłem, że tutaj delikatnie modelce golf przygiął się w dół, no i nie jest on równomiernie rozłożony i chciałbym to jakoś poprawić, żeby to fajnie wyglądało. Na szczęście w Photoshopie jest narzędzie, którym bardzo łatwo możemy dokonać tej korekty. Wchodzimy sobie tutaj w filtr, następnie przejdziemy sobie do narzędzia formowanie. Otworzy nam się całe narzędzie i w tym momencie wybieramy sobie tutaj pierwszą opcję. Jest to zawijanie w przód, tak się to nazywa. Możemy sobie powiększyć również tą opcję. Za pomocą pokrętła myszki możemy sobie przybliżyć to zdjęcie. I za sprawą tutaj nawiasu kwadratowego możemy zmniejszać bądź zwiększać wielkość po prostu tego narzędzia. I teraz zobaczcie, klikam sobie tutaj i delikatnie przeciągam do góry. I zwróćcie uwagę, że przeciągam w tym momencie cały ten golf. Możemy zrobić tą korektę w jedną bądź w drugą stronę, możemy wyrównać sobie ten cały kołnierzyk i w ten sposób możemy tak jakbyśmy przesuwali po prostu po zdjęciu palcem i tak przeciągali wybrany element. O to w tym mniej więcej chodzi. Możemy sobie w ten sposób, zobaczcie, wyrównaliśmy ten kołnierzyk, wygląda to fajnie. Możemy sobie w ten sposób na przykład jeszcze, nie wiem, pofalować włosy, zwiększyć ich objętość, nie wiem, na przykład zmniejszyć tutaj delikatnie ten rękaw, żeby on tak nie odstawał nam. Możemy stosować różne korekty za pomocą właśnie narzędzia formowanie. Ono jest bardzo przydatne, to narzędzie, szczególnie jeżeli coś tam nam odstaje, chcemy to skorygować, nie wiem, poprawić kształt włosów, ich ułożenie. Na przykład teraz możemy sobie zwiększyć ich objętość. Po prostu przesuwam myszką w jedną i drugą stronę i w ten sposób mogę sobie formować po prostu czy to włosy, czy to właśnie poprawić taki kołnierzyk. To jest narzędzie, z którego bardzo często korzystam, bo często są takie detale, na które nie zwrócimy uwagi podczas fotografowania i później bardzo łatwo możemy je poprawić, skorygować właśnie w Photoshopie. Następnie po tej korekcie klikamy sobie OK i zwróćcie uwagę, że ten efekt został nałożony na zdjęcie. Tak wyglądało zdjęcie przed tą korektą, tak wygląda po. Także po prostu zwiększyliśmy tutaj objętość włosów, poprawiliśmy sobie ten kołnierzyk i tutaj ten rękaw. Także za pomocą narzędzia formowanie można dokonywać właśnie takich korekt. Jest to bardzo przydatne narzędzie, w wielu sytuacjach się sprawdzi wyśmienicie i po prostu warto z niego korzystać.
Tak właśnie prezentują się moje ulubione narzędzia i triki w Photoshopie. Z nich bardzo często korzystam, są łatwe i szybkie do wprowadzenia, więc możemy szybko osiągnąć zamierzony efekt. W kolejnych filmach, w kolejnych poradnikach z tej serii będę Wam pokazywał również te bardziej zaawansowane metody różnych korekcji. A jeżeli chcecie zapisać się już teraz na listę priorytetową kursu Photoshop, no to link macie w opisie, tam jest lista priorytetowa. W tym momencie zaczynam pracę nad kursem. Jeszcze nie wiem dokładnie, kiedy on będzie dostępny, będę Was o wszystkim informował, a na kanale będą się pojawiać również darmowe materiały właśnie z Photoshopa, w których nauczę Was różnych ciekawych i przydatnych technik. Także zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, żeby nie ominął Was żaden nowy film na tym kanale. A tymczasem dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym filmie. Cześć! Piąteczka!